Niezawisłość sędziowska? Co to takiego? Czy to taki oksymoron jak pewność prawa w Polsce? A może to, że Polska jest w Unii Europejskiej i dyrektywa, która chroni konsumentów z Niemiec, Francji, Hiszpanii, Rumunii obowiązuje również w Polsce i że sądy z urzędu chronią konsumentów zgodnie z polską konstytucją? No, zaraz ci powiem, jak to wygląda. Jakbyśmy się nie znali, jestem Zenon Frankster, prywatnie jestem frankowiczem, który skorzystał z pomocy sądowej już wielokrotnie, jak również, no właśnie, zostałem wielokrotnie też zaskoczony postępowaniem sądu. I dzisiaj powiem, niezawisłość sędziowska to coś takiego, że każdy sąd może niejako swobodnie dokonać oceny dowodów zgromadzonych w sprawie i wydać swój pogląd. I ten pogląd powinien być zgodny z logiką, przepisem i faktem. Sądy powinny patrzeć na przepisy w pierwszej kolejności. Przepisy co do zasady się nie zmieniają. Później mamy dokumenty, powinny patrzeć na dowody, jakie mamy w sprawie, no i wyciągać logiczne konsekwencje, a niezawisłość sędziowska nie może oznaczać zgody na ferowanie wyroków, które są oderwane od przepisów, od logiki i od faktów. Nie może być tak, że jeżeli fakty nam nie pasują do pewnej teorii, to tym gorzej dla faktów. Ale to powiedzenie w ramach naszego polskiego sędziolotka no jest jak najbardziej określeniem niestety smutnym i prawdziwym. Może się coś takiego zdarzyć. Także jeżeli chodzi o sprawy frankowe i to, jak wygląda orzecznictwo sądowe, no to możemy czasami mieć wrażenie, że niezawisłość sędziowska to taki oksymoron jak stabilny kurs franka szwajcarskiego. Że mamy do czynienia z linią orzeczniczą, która jest szeroka od sasa do lasa, od BTE przez spready, odfrankowania, nieważności, teorię salda, dwie kondykcje, przedawnienia, korzystanie z kapitału itp. itd. Teraz jeszcze powiedzmy sobie o pewności prawa i równości. Wiadomo, że mamy konstytucję, a konstytucja mówi, że mamy być równi wobec prawa. No i sądy powinny tę zasadę stosować. Chociaż sądy powinny być troszeczkę stronnicze. Dlaczego stronnicze? Ponieważ artykuł 76 Konstytucji mówi, że należy się ochrona konsumentom i lokatorom. I zakres tej ochrony jest określony w poszczególnych ustawach. Czyli mówiąc wprost, no konsumenci powinni być bardziej chronieni niż przedsiębiorcy, no bo Mówiąc wprost, konsument ma niewiele do gadania, a bank robi co może, żeby zmaksymalizować swoje przychody. Czasami robi to z nagięciem prawa albo pominięciem pewnych przepisów. Natomiast jak małe dzieci wierzyły w świętego Mikołaja, tak dorośli sędziowie wierzyli w mit dotyczący uczciwości polskiej bankowości. Dawno temu wielu z nas myślało, że coś jest pewne, jak w banku działało w zaufaniu do tejże instytucji, która przecież jest niby regulowana i nadzorowana przez Komisję Nadzoru Bankowego. Natomiast mamy coś takiego jak rejestr klauzul niedozwolonych i możemy zobaczyć, że faktycznie banki, które powinny być jak żona Cezara, poza wszelkimi podejrzeniami, no mają tam wpisanych ponad 400 wpisów, czyli mają 400, nazwijmy to, patentów na niezgodne z prawem umowy. Umowy, które w tymże zakresie nie wiążą konsumenta z mocy prawa, co wynika z kodeksu cywilnego, artykuł 385 bodajże. Możesz sprawdzić. No, sądy powinny chronić konsumentów z urzędu, a klauzule niedozwolone nie wiążą klientów z mocy prawa od samego początku, a nie od wyroku, czy też od zgłoszenia roszczeń. No i teraz mamy sytuację taką, że sądy jednak stwierdzają nieważności tych umów, a teraz zaczynają się jeszcze kwestie przedawnienia roszczeń zarówno banków, jak i kredytobiorców. I co ważne, przedawnienie jest z mocy prawa. Że kiedy frankowicze pozywali banki dawno temu, okazywało się, że sądy mówiły nie, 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 frankowiczu, twoje roszczenie jest częściowo przedawnione, czyli nie możesz dostać nadpłaty za cały okres 15 lat, bo przez 15 lat płaciłeś zawyżane raty, możesz dostać za ostatnie 10 lat, ponieważ pierwsze 5 to no trudno, twoja strata. Jeżeli chodzi o roszczenia banków w zakresie przedawnienia, no to sądy twierdzą troszeczkę inaczej, żyć terminy przedawnienia dopiero od momentu, w którym klient poinformuje bank, że czuje się oszukiwany. Takie stanowisko zaprezentował sąd w uchwale, Sąd Najwyższy w swojej uchwale wydanej w pełnym składzie Izby Cywilnej. Czy taki pogląd jest prawidłowy? No jak dla mnie nie do końca, no bo skoro tutaj, jeżeli mamy umowę nieważną od samego początku, no to niejako od samego początku powinny lecieć skutki przedawnienia. Tak samo jak od samego początku nie wiążą klauzule abuzywne. Tam nie jest wymagana żadna interwencja klienta. To jest w tej chwili niejako oczywiste, ale sądy jakoś tak, no właśnie, różnie podchodzą do tych przepisów i nawet jeżeli powiesz sądowi, no wysoki sądzie, w 2015 roku, zaraz po Czarnym Czwartku, ja tutaj płakałem do banku i mówiłem, że umowa jest nieważna, dzisiaj mamy rok 2024, to sąd ci może powiedzieć, Nie, nie, bankowi nic się nie przedawniło. A jeżeli nawet pozwie cię dzisiaj o zwrot wykorzystanego kredytu, no to jak najbardziej mu się to należy, no bo przecież on, wiesz, on nic nie wiedział. Gdyby on wiedział, to na pewno by do czegoś takiego nie dopuścił. No to w takich sytuacjach warto sądom przedstawiać Białą Księgę Związku Banków Polskich, gdzie są pokazane, jak to banki wiedziały, a mimo wszystko się w te franki ładowały z pełną premedytacją, a skoro taką mamy premedytację, no to należy zastosować twarde prawo, ale prawo. Banki no są sobie winne tak samo jak koncerny samochodowe, które też miały takie wypadki jak Dieselgate i okazało się, że partia wyprodukowanych samochodów jednak nie może trafić do użytku. Niektóre firmy farmaceutyczne też musiały wycofywać się z rynku z produkty, które wprowadziły, ponieważ były one toksyczne, szkodziły klientom. Jeżeli chodzi o banki, można powiedzieć, że tutaj zasada powinna działać dokładnie tak samo. Bank popełnił błąd, kto popełnia błędy, ten powinien je odpowiednio naprawić. Żeby zawrzeć umowę, potrzebne są dwie strony i kompletna treść umowy. A jeżeli nie doszło do zawarcia umowy, no to no właśnie, to czy ta umowa może być oceniana jako ważna lub nieważna? No jak dla mnie raczej bardziej jako niezawarta. To czy możemy mówić o zwrocie wykorzystanego kredytu? Raczej nie. Jak już to o zwrocie świadczenia nienależnego spełnionego w wyniku błędu w sztuce bankowej. A żaden bank nie kieruje do kredytobiorców wezwań do zapłaty, wskazując tak tytuł zwrotu. A jeżeli ja miałbym zwrócić coś bankowi, no to muszę wiedzieć co, z czego, z jakiego tytułu i nie może być sytuacji tutaj, nazwijmy to, dwuznacznych. Jeżeli mamy do czynienia ze sporem, gdzie jest na przykład jakaś sporna umowa, to badamy ten dokument, czy on jest kompletny, czy jest niekompletny, czy jego postanowienia nie mają na celu obejścia ustawy albo nie są z nią literalnie rzecz biorąc sprzeczne, albo sprzeczne z zasadami współżycia społecznego. No i ewentualnie możemy też przeprowadzić dowody osobowe, czyli przesłuchać strony, przesłuchać świadków. W sprawach frankowych jest to dosyć powszechne, chociaż wydaje mi się, że przeprowadzenie dowodu z dokumentu może być wystarczające do tego, żeby wydać wyrok. Co więcej, i tutaj też zwrócę uwagę na to, że Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że wyciągi z ksiąg bankowych nie są dokumentem, który ma moc urzędową, czyli nie wiążą w żaden sposób sądów, a zasada równości stron wskazuje na to, że tak samo jak konsument, który pozywa bank, musi udowodnić swoje roszczenia, tak samo powinien zrobić to bank. Ciężar dowodowy ciąży na tym, który czegoś chce, a sąd może klepnąć to, co wynika z dokumentów i przepisów prawa. No to tylko, że jeżeli bank nie przedstawia dokumentów, To na jakiej podstawie sąd może, nazwijmy to, zatwierdzić roszczenia banku? I czy może dopuszczać sytuację taką, że bank w ramach jednego procesu ma rozdwojenie jaźni i twierdzi przykładowo, że umowa o kredyt jest ważna, i jednocześnie z ostrożności procesowej twierdzi, że umowa jest nieważna. I w pierwszym przypadku klient powinien zapłacić bankowi to, co wynika z tejże umowy, a w drugim przypadku i bank powinien dostać zwrot kwot, które, no właśnie, te kwoty chyba wypłatę tego kredytu powinien bank udowodnić, przedstawić umowę, dyspozycję płatniczą, no i potwierdzenie wykonania przelewu dokonane przez beneficjenta tego przelewu, czyli na przykład dewelopera albo sprzedawcy innego mieszkania, bo tak to zazwyczaj było w przypadku kredytów frankowych. I czy jeżeli bank nie przedstawia takiego potwierdzenia, to na jakiej podstawie sąd ma zatwierdzić jego roszczenia? Dobre pytanie, zwłaszcza jeżeli w ramach tego samego procesu, gdzie bank ma roszczenie, w którym twierdzi, że umowa jest nieważna i ważna, przedstawia jedną historię kredytu, a w ramach tej jednej historii on twierdzi, że wypłacił franki. No to jak można zatwierdzić jego roszczenie dotyczące zwrotu złotówek? Ja nie wiem, ale domyślam się, że mogą się zdarzyć sądy, które jednak przyjmą na wiarę dokumenty banku, które nie będą, czy twierdzenia banku, które nie będą poparte żadnym dokumentem, a być może no, tego typu rozdwojenie jaźni może skutkować tym, że bank nie przedstawia jakieś dokumenty, tylko że one będą zupełnie różne i wtedy czy my mamy do czynienia z, nie wiem, to się chyba nazywa przestępstwa przeciwko dokumentom albo wymiarowi sprawiedliwości, no bo nie można chyba tak sobie dowolnie drukować różnych historii spłat czy też wypłat tego samego kredytu. Czy takie rzeczy są możliwe? Powiem Ci tak, jako analityk, który miał na warsztacie już kilka tysięcy umów kredytowych i zaświadczeń, niestety z bólem serca stwierdzam, że pomyłki w podsumowaniach, pomyłki czy rozbieżności nawet w spłatach tego samego kredytu potrafią się bardzo mocno różnić. Ja sam jako osoba, która spiera się z bankiem, wystąpiłem o jedną historię spłat, później wystąpiłem jeszcze raz o tą samą historię spłat i okazuje się, że oprocentowanie tego samego kredytu w tym samym czasie jest inne, natomiast wysokości rat są takie same, ale w pewnych miesiącach są jednak inne w jednym zaświadczeniu i w drugim. Pewne jak w banku? No właśnie, tak wygląda rzeczywistość w polskich bankach. Oczywiście nie wszystkich, ale zdarzają się takie sytuacje. Te sytuacje często trafiają do sądów, a sądy Wydają wyroki, które potrafią bardzo mocno zaskakiwać. Natomiast zwrócę uwagę, że ostatnimi czasy zmieniła się procedura cywilna i tam pojawił się taki przepis, który mówi, że sąd może wydać pewien pogląd, w jakim kierunku może pójść rozstrzygnięcie. Fajnie by było, żeby sąd, tak mi się wydaje, przynajmniej poinformował strony, jakie może być to jego rozstrzygnięcie, no i przedstawił nam wykładnię prawa, jak on to widzi. No bo bardzo często może być tak, że jeżeli ja czytam literalnie przepisy, no to widzę pewną logikę i jeżeli taką ścieżkę rozumowania przedstawia mi również mój pełnomocnik profesjonalny, radca prawny czy też adwokat i później jeszcze wrzuca mi uzasadnienie chociażby uchwały Sądu Najwyższego, który też potwierdza ten tok rozumowania czy też wykładnię przepisów, a na rozprawie sąd mówi, że jednak jego zdaniem jest inaczej, natomiast nie dokonuje takiej wykładni, mówiąc dlaczego tak, a nie inaczej, no to właśnie, co powinien zrobić wtedy kredytobiorca? Powiem tak, jeżeli chodzi o sądy, to może być tak, że trafisz super, albo trafisz na takiego biblijnego sędziego, który Boga się nie boi i z ludźmi się nie liczy. Co wtedy można zrobić? No można być upierdliwym jak ta wdowa i być może sędzia zmieni zdanie. Jeżeli będziesz go bombardował różnego rodzaju pismami procesowymi, no po prostu będziesz brał go, że tak można powiedzieć, na zmęczenie. I w pewnym sensie można odnieść wrażenie, że banki mają właśnie tego typu strategię, że po prostu zapychają sądy różnymi dokumentami. No, chciałoby się, żeby sądy szybko wydawały wyroki, a no, skoro sądy są niezawisłe, to niech podejmują decyzje i niech wydają wyroki samodzielnie, bazując na dostępnych przepisach i materiale dowodowym, a nie tylko i wyłącznie czekają na wskazówki interpretacyjne z Sądu Najwyższego czy też Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Owszem, można zadać pytanie do Sądu Najwyższego czy też Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Bardzo zachęcam sądy, że jeżeli mają wątpliwości, żeby zadawały tego typu pytania, bo zapewne to ujednolici linię orzeczniczą, tak jak, bo takie jest w sumie zadanie Sądu Najwyższego. Nie jest sądem trzeciej instancji, tylko wydającym wyroki, czy też odpowiadającym na pytania natury prawnej, tak żeby ujednolicić linię orzeczniczą. Można, że tak powiem, posiłkować się, ale pamiętajmy, sądy mogą i powinny wydawać wyroki samodzielnie, ponieważ są niezawisłe.
Jeżeli ta historia polskiego sędzilotka cię przeraża, zawsze masz opcję B, czyli możesz zawrzeć ugodę z bankiem i w tym przypadku proponuję ci obejrzenie teraz tego filmiku, który jest początkiem z playlisty ugodowej dotyczącej serii Ugoda z bankiem, ugoda frankowa, jakby to wyglądało. Także kliknij tu, obejrzyj, a tymczasem życzę ci przyjemnego dnia.